Panie doradco, zainwestował żech tak, jak pan powiedział. Jedne inwestycje poszły w górę jak rakieta, a drugie rosną powoli, ale stabilnie jak mój brzuch od piwa. I teraz mam za dużo akcji, a za mało obligacji. I co teraz?
Andrzeju, nie denerwuj się, to po prostu życie portfela. Masz teraz więcej akcji niż planowałeś, dlatego zrobimy rebalansowanie, czyli wyrównanie proporcji w portfelu.
Aha, czyli znowu mam coś dokupić i coś sprzedać.
Dokładnie, to jak z autem. Rebalansowanie to jak wyrównanie ciśnienia w oponach. Nie zmieniasz auta, tylko doprowadzasz wszystko do równowagi. Sprzedajesz trochę tego, co za dużo urosło i dokupujesz tego, czego za mało, żeby wrócić do planu.
Dobrze, ale w radiu powiedzieli, że kryzys nadchodzi, bo wszystko jest zielone i trzeba zrobić risk party.
Nie party, tylko parity. To nie impreza, tylko strategia. Risk parity to na przykład fakt, że akcje są bardziej ryzykowne, a obligacje mniej. Więc zamiast dać po pięćdziesiąt procent każdemu, dajemy więcej tym spokojniejszym. Nie porówno pieniędzy, tylko porówno ryzyka, żeby właśnie się nie wydarzyło tak, jak to u Ciebie.
Tak też należnie rozumiem, i że rebalansowanie je o utrzymaniu równowagi, a risk parity je o ustanowieniu tej równowagi od początku.
Dokładnie, rebalansowanie to serwis auta. Robisz co jakiś czas, żeby portfel był w równowadze, a risk parity to projekt auta, czyli jak od początku ustawić, żeby każdy element miał tyle samo ryzyka.
Czy to oznacza, że moje akcje mają więcej mocy niż moje obligacje?
Tak, akcje to jak silnik V osiem, potężny, ale kapryśny, a obligacje to jak diesel, spokojny i stabilny.
I jak ja mam za dużo V osiem, to mi pali cały portfel.
Dokładnie, dlatego robimy przegląd. Trochę V osiem sprzedać, trochę diesla dokupić.
To ja przenoszę część do diesla, ale jak będą zniżki na V osiem, czyli te akcje spadną, to znowu se kupię.
I to jest właśnie rebalansowanie i uśrednianie ceny, a i tak największe bezpieczeństwo w inwestowaniu daje Ci konsekwencja, systematyka i długofalowość.
No dobra, to już nie panikują, ale jakby coś, to napiszę tam gdzie zawsze, bo jak ten rynek zacznie kopcić, to ja wolę, żebyś ty mi go obejrzał.
Jasne, tylko pamiętaj, portfel to nie silnik do grzebania co weekend. Czasem lepiej nie ruszać, tylko dolać trochę oleju i jechać dalej.